Możesz przebywać z innymi ludźmi, ale możesz też być sam.
And that's one of the great things as a monk. It's not only that, because as you spend lots of time by yourself, without distraction, alone, life gets very interesting.
To jedna ze wspanialszych rzeczy w byciu mnichem. Ale to nie wszystko, bo kiedy spędzasz sporo czasu sam, bez rozpraszania się, samotnie, to życie staje się bardzo interesujące.
You become so much more sensitive to yourself and the world around you.
Uwrażliwiasz się bardzo na siebie w otaczającym cię świecie.
With other people and with work, we get so busy,
Przez innych ludzi i pracę jesteś tak zajęty,
so busy that it's hard to find time to stop
że nie możesz znaleźć czasu, by się zatrzymać i odkryć, z kim naprawdę żyjesz.
and find out who you're really living with. This body mind called you, which bears your name.
Czym jest ciało i umysł nazywane tobą, noszące twoje imię.
And actually, that sometimes when you do have some solitude, why we built retreat centers, to have time by yourself, that's where you get to know who you really are.
Dlaczego właściwie budujemy miejsca odosobnień? Kiedy jesteś sam, masz czas, żeby być sobą. Tam właśnie poznajesz, kim naprawdę jesteś.
Not just know who you really are, because it becomes so still and peaceful.
Ale nie tylko poznajesz siebie. Ponieważ wyciszasz się i przepełnia cię spokój, zaczynasz rozumieć, czego od samego początku uczył cię świat.
You can actually start to understand what the world has been teaching you all along. Sometimes we just talk back to the world incessantly.
Nieustannie pyskujemy światu
It's called thinking.
i nazywamy to myśleniem, planowaniem, zamartwianiem się i obsesją na punkcie bólu z przeszłości.
It's called planning. It's called worrying and just being obsessed with the pain of the past. I say obsessed with the pain of the past.
Wymieniłem obsesję, ponieważ niedawno komuś opowiadałem, że kiedy wiele lat temu byłem na konferencji dotyczącej bólu i strat, spotkałem kobietę, której córka była jedną z ofiar mordercy z Claremont.
I was telling someone recently that when I went to a, a pain and loss conference many years ago, and there was a person, there was a very, uh, her daughter was one of the, uh, the victims of the Claremont killer. And anyway, after I gave her some really nice advice about how to let go of her pain, she came up to me, and she, nose to nose almost, she was so angry.
Udzieliłem jej wtedy kilku dobrych wskazówek, jak odpuścić ból, jednak potem podeszła do mnie i przepełniona gniewem stanęła ze mną twarzą w twarz i wykrzyczała: jak śmiesz próbować odebrać mi rozpacz?
She said, "How dare you try to take away my grief?" It was one of the first times I realized that people would rather have pain and grief than be free when they've got used to it so long.
To był jeden z pierwszych przypadków, kiedy zdałem sobie sprawę, że ludzie raczej wolą zachować rozpacz i ból, kiedy po dłuższym czasie się do nich przyzwyczają, niż się uwolnić.
They haven't really listened to what life has been teaching them.
Naprawdę wsłuchuję się w to, czego życie ich uczy.
So sometimes when we spend more time in solitude, sometimes we can learn so much what the world, what nature always teaches us.
Czasami, kiedy spędzimy więcej czasu w samotności, możemy tak wiele się dowiedzieć o tym, czego naucza nas świat i natura.
Things like we're not gonna be together all the time.
Na przykład tego, że nie zawsze będziemy razem, że nadchodzi czas, kiedy musimy się rozstać z ludźmi, których kochamy.
There are times when we have to part from the people we love the most. But it doesn't mean we get anxious.
Ale to nie oznacza, że się tego obawiamy.
It means we enjoy those moments as long as we possibly can, instead of wasting them all in fear when they're going to go.
To oznacza, że cieszymy się tymi chwilami tak długo, jak to możliwe, zamiast je marnować na strach przed rozstaniem.
Instead, we can savor every moment.
W ten sposób możemy się rozkoszować każdą chwilą.
That's what when things disappear teaches.
Tego uczy nas zanikanie rzeczy.
When we can say when the people we love and care for are right with us, we can enjoy their company.
Możemy delektować się chwilami, kiedy są z nami ludzie, których kochamy i o których się troszczymy.
And when they leave, they go with our blessing.
Możemy cieszyć się ich towarzystwem, a kiedy nas opuszczają, to odchodzą z naszym błogosławieństwem.
Thank you for being part of my life for